Jak byś chciał, żeby wyglądały najdłuższe wakacje Twojego życia? Pewnie chciałbyś je spędzić w jakimś swoim wymarzonym domu, nad jeziorem albo w górach, wraz z bliskimi. Nie musieć się przejmować o to, czy masz pieniądze na lekarzy, czy masz pieniądze na lekarstwa, podróżować, czerpać radość z życia, a przede wszystkim odpoczywać po tym, jak przepracowałeś czterdzieści lat. I tak może być, ale może być też inaczej. Jeżeli zaufasz systemu emerytalnemu, który istnieje w naszym kraju, który na swoich stronach pisze otwarcie, że ty dostaniesz dwa tysiące emerytury, a ty mimo wszystko to zlewasz. Zastanów się, jak wtedy będzie wyglądała twoja emerytura. Będziesz musiał prosić obcych ludzi o pieniądze albo prosić po rodzinie, żeby zapłacili ci za lekarza, zapłacili ci za leki. Będziesz musiał sprzedać swój majątek, na który pracowałeś przez ostatnie czterdzieści lat, tylko po to, żeby przez ostatnie dwadzieścia, może dwadzieścia pięć lat swojego życia móc normalnie funkcjonować? Jeżeli wolisz być tą pierwszą osobą i mieć plan na swoją przyszłość, to zapraszam Cię do kontaktu pod tym adresem e-mail.